Dzień dobry.
Kłaniamy się nisko, bardzo proszę o komentarz.
No niestety jest to jedna z najgorszych wiadomości, jaką usłyszałem na przestrzeni ostatnich lat, ponieważ w dalszym ciągu uzależnia nas od tego molocha, ciągle jeszcze, od wschodniego sąsiada Białorusi. Ale tu chyba najlepszym komentarzem byłyby słowa wypowiedziane przez mojego wieloletniego przeciwnika procesowego również w czasie programu radiowej Trójki, gdzieś około dziesięciu dni temu, zapytany przez prowadzącego pan Aleksander Gudzowaty, kto co sądzi o pakiecie porozumień gazowych z Rosją, odpowiedział krótko: przygotowuje go mafia Gazpromu. Niestety wyraziłem pełną zgodę z panem Aleksandrem Gudzowatym. Jest to dzieło rosyjskiej mafii. Jeżeli ten temat trochę rozwijać, warto się zapytać, dlaczego do Skarbu Państwa Rzeczpospolitej Polskiej nie wpłynęła kwota co najmniej sześciu miliardów dolarów za tranzyt gazu ze wschodu na zachód, która nie jest to zdanie ani moje, ani jakiegoś, przepraszam, że użyję terminu, oszołoma z podbudki z piwem, tylko na kartach piątego wydania poradnika technicznego rurociągi dalekiego zasięgu, którego to opiniowali profesorowie Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie, na przykład profesor Jakub Siemek, Rychlicki obecny szef Rady Nadzorczej P G N I G i szereg innych. Jest bardzo precyzyjnie wywiedziona sprawa, jak się powinno wyliczać opłaty za tranzyt gazu. I tam właśnie jest podane, że na przestrzeni minionych dziesięciu lat Polska powinna otrzymać co najmniej sześć miliardów za tranzyt, który Gazprom wydobywa na terytorium rosyjskiej kolonii Syberia, nie płacąc, nie uwzględniając interesów mieszkańców tamtego obszaru, i przesyła do Europy. My z tego nic nie mamy. Polska powinna w sposób niejako naturalny bazować na własnych, przebogatych zasobach energetycznych, przede wszystkim na nowszych technologiach wykorzystania węgla, produkcji gazów z węgla. Jest to absolutnie możliwe. Bazować na imporcie gazu skroplonego, który jest już do sześćdziesięciu procent tańszy niż gaz w kierunku wschodniego. Dlaczego? Dlatego, że infrastruktura rurociągowa na terenie całego obszaru byłego Związku Sowieckiego się sypie. Jedna gigantyczna sieć skorodowanych rur. I trzeba to utrzymywać, trzeba to odnawiać. Dlatego ten gaz stamtąd zawsze będzie drogi. Podczas gdy Polska powinna mieć dawno, o co już trzydzieści pięć lat temu pisałem o tym i walczę o to, terminale na gaz skroplony, żeby otrzymywać gaz ze świata, taki sam gaz, tylko po cenach normalnych. Dlaczego Polska płaci za gaz dużo więcej niż Niemcy, co powoduje, że musimy wyrzucać na bruk dziesiątki tysięcy naszych robotników z zakładów chemicznych, z zakładów produkujących nawozy sztuczne, ponieważ surowiec, gaz jest droższy. Stąd Niemcy produkują tańsze nawozy niż u nas. Jednocześnie Chińczycy, półtora miliardowy odbiorca gazu, płaci dwa razy taniej za gaz niż my. No przecież to jest chyba nieporozumienie.
Ale to jest warte podkreślenia, panie redaktorze, te sześć miliardów, które pan mówił, to są złoty czy dolary za ten przesył?
sześć miliardów dolarów za tranzyt w minionych dziesięciu lat.
Dolarów właśnie, czyli w latach, tak.
Poradnik, o którym wspomniałem, opiniowany między innymi przez profesorów Siemka, Rychlickiego i wielu innych najlepszych polskich ekspertów od spraw gazu, został nagrodą ministra. To było pięć wydań. Więc tu nie jest wzruszenie ramion, skąd się ta kwota bierze. Każdy może sobie zajrzeć. Zresztą akurat ten rozdział redagował pan profesor John Cieślewicz, ekspert ze Stanów Zjednoczonych. I nie ma tej kwoty, więc o tym powinniśmy rozmawiać z Rosjanami. Już nie mówiąc o najbardziej przykrej, haniebnej sprawie, jaką jest mord smoleński. Przecież tego tematu nikt nie podnosi, że raport grupy ekspertów złożony do kancelarii świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego dwa tygodnie przed jego śmiercią wyraźnie podawał, że Polska nie osiąga żadnych zysków z tranzytu gazu.
Te zyski to właśnie te wspomniane sześć miliardów dolarów. Każdy prezydent, nie tylko hrabia Komorowski, powinien się pochylić nad takim raportem i zająć stanowisko. Prezydent Lech Kaczyński nie zdążył. I to była cena jego śmierci. sześć miliardów dolarów. Ponieważ każdy prezydent, wnikając w treść takiego raportu, musiałby dociec, dlaczego Gazprom nie płaci, dlaczego nie zapłacił. I tu jest chyba odpowiedź, tak cui bono. Łacińska stara zasada, jeżeli nie wiadomo dlaczego ktoś zginął, to szukajmy przyczyn natury ekonomicznej. I tu jest ta przyczyna, dlaczego tych dziewięćdziesiąt dwie trumny przyjechały ze wschodu. Fundacja, a raczej nie fundacja, redakcja Rurociągów, którą redaguję od piętnastu lat, objęła patronat nad wydaniem niestety za granicą książki Rosyjska ruletka. Wydajemy ją w Stanach Zjednoczonych, ponieważ to jest wyraźnie pokazane, jak doszło, jak było to precyzyjnie, niezwykle inteligentnie skonstruowane, że zginął nasz prezydent. I tu jest chyba podstawowa sprawa warunkująca jakiekolwiek tak zwane stosunki z wschodnim sąsiadem Białorusi.
No, ten komentarz, myślę, jest bardzo odważny, panie redaktorze, i tutaj wynika też z pana doświadczenia. Przypomnijmy właśnie, że to wszystko dwa dni temu, prawda, miało, miało miejsce. No i można powiedzieć, że ta decyzja jest już nieodwołalna. Do dwa tysiące dwudziestego roku ten kontrakt będzie nas obowiązywał, prawda?
Proszę ojca, proszę księdza, ja zajmuję się rurami od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego. Od czasu, kiedy wówczas wyrzucony z Instytutu Lotnictwa, ponieważ na zebraniu partyjnym, a byłem członkiem Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, poruszyłem sprawę tak zwanego wówczas marcowych wydarzeń i porównałem propagandę P Z P R u z propagandą goebbelsowską. Ponieważ w Instytucie Lotnictwa zajmowałem się konstruowaniem płaszczy rakiet, więc rur. Pierwszą moją pracą po dłuższym okresie poszukiwań była hydrobudowa sześć. W czasie mojej pracy między innymi byłem szefem nadzoru budowy drugiej nitki rurociągu Przyjaźń. No i dalej to już poszło.
Stąd śmiem twierdzić, że mam pewne pojęcie o budowie rurociągów i o problemach energetycznych. Uważam, że wszyscy nasi politycy powinni przejść przyspieszony kurs geopolityki rurociągowej. Powinni się nauczyć abecadła synergii energetycznej, że każdy kraj fundament gospodarki powinien budować na posiadaniu, dysponowaniu e- surowcami energetycznymi, energią. Polska ma węgiel, Polska ma terminale L N G powinna mieć. Polska powinna rozwijać geotermikę to głęboką. To co, przepraszam, to co zaczął ojciec Rydzyk w Poznaniu. No na miłość boską, dlaczego temu człowiekowi się ciągle utrudnia tą sprawę? Już nie mówiąc o zupełnie fundamentalnych innych tematach, kwestia ociepleń budynków. Dlaczego nie spowodować, żebyśmy mieli ciepłe budynki, a wtedy a połowa energii, którą Polska zużywa, idzie na ocieplenie budynków. To jest elementarz, którym się powinien rząd pana Tuska i pan prezydent hrabia Komorowski zająć w tej chwili głównie, a nie patronować moim zdaniem fatalnemu pakietowi porozumień gazowych z Rosją, których jedynym racjonalnym rozwiązaniem byłoby jego anulowanie, znacjonalizowanie polskiego odcinka gazociągu jamalskiego. To, co by zrobił premier Putin. W każdej chwili on by to zrobił. On się w ogóle nie zastanawiał. I założenie, a raczej umożliwienie powstania Ligi Konsumentów Gazu. I żyjemy obecnie w systemie kapitalistycznym. Nie dostawca dyktuje ceny, tylko rynek dyktuje ceny. A rynek to, są, to jest Liga Konsumentów z Polski, z Ukrainy, z Białorusi. Przecież to jest wiele dziesiątków milionów konsumentów. Myśmy powinni dyktować ceny wydobywanego na terytorium syberyjskiej kolonii Rosji. I nie widzę najmniejszych powodów, dla których my płacimy dwa razy więcej niż Chińczycy i dużo więcej niż Niemcy. I tu jest chyba odpowiedź, jak należy oceniać to, co panowie w naszym imieniu, bez naszej zgody podpisali z Rosjanami.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze, za ten komentarz do tych spraw związanych z polską energetyką i także sprawą gazu, przesyłu gazu, problemami, które z tego też wynikają. I powiemy do usłyszenia jeszcze w jednej audycji, kiedy będziemy o tych ważnych sprawach dla Polski mówić.
Dziękuję, jeżeli, <laughs> jeżeli Allah mi żyć pozwoli po tym, co powiedziałem. Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam gorąco. Pozdrawiamy, szczęść Boże, pan redaktor Witold Stanisław Michałowski, redaktor naczelny czasopisma Rurociągi i komentarz do tych aktualnych spraw ekonomicznych naszej ojczyzny.